Cześć, z tej strony Mike. Witam wszystkich w kolejnym odcinku z serii NewsFlash i dzisiaj troszeczkę nietypowy temat, a mianowicie znalazłem artykuł, który mówi o korelacji, a właściwie odwrotnej korelacji złota i bitcoina i właściwie o co nam chodzi. No wszyscy uważali, że i uważają, bardzo wielu tak osób twierdzi, że bitcoin to jest to cyfrowe złoto, ale jest pewien artykuł, który autor którego próbuje udowodnić, że korelacja pomiędzy ceną złota a ceną bitcoina jest odwrotna. Na początku może chciałbym powiedzieć, że uważam, że każdy inwestor, taki, który posiada troszeczkę więcej kapitału, powinien mieć i bitcoina, i złoto, bo te dwie wartości są, są, można powiedzieć, zabezpieczające nas przed krachem rynku finansowego tradycyjnego. Oczywiście jedna i druga cena się zmienia, bitcoina może trochę bardziej, bitcoin jest prognozowany do wielkich wzrostów, a złoto, a złoto jest prognozowane do tego, że właściwie nie prognozowane, wszyscy twierdzą, że przez to, że są kontrakty na złoto, to fizyczne złoto jest około pięćdziesięciokrotnie zaniżone. Ciekawa teoria, ale pokażę, pokażę Wam teraz ten artykuł. E, zobaczcie, artykuł oczywiście z CoinDeska, tak. Gdy ceny złota spadają, odwrotna korelacja pomiędzy Bitcoinem osiąga czternasto, właściwie Bitcoin osiąga czternastomiesięczny high. E, tutaj oczywiście w tym artykule jest napisane, że korelacja osiągnęła w tej chwili minus zero przecinek siedemdziesiąt jeden, tak. dziewięćdziesięciodniowa korelacja pomiędzy Bitcoinem i złotem. Co ciekawe, zobaczcie, ciekawa sprawa. Złoto swoje, swoje szczyty osiągało w listopadzie trzynastego, przebijając tysiąc dwieście dolarów i bawiąc się w okolicy psychologicznego oporu na poziomie tysiąc trzysta dolarów pod końcu, pod koniec grudnia. W tym samym czasie doskonale wiecie, że Bitcoin spadł z poziomu około sześć tysięcy dwieście, niektórzy mówią pięć tysięcy osiemset, na trzy tysiące dwieście dwadzieścia dwa. Oczywiście są to dane z giełdy Bitstamp, dane na innych giełdach mogą się różnić. I co ciekawe teraz, w tym momencie, gdy Bitcoin już zbliża się do sześciu tysięcy dolarów, złoto z kolei, złoto z kolei idzie w drugą stronę, tak? Złoto w marcu skończyło poniżej tysiąc trzystu dolarów, tak? I się zmienia w chwili pisania tego artykułu. Artykuł jest napisany trzeciego maja. Złoto jest na poziomie tysiąc dwieście siedemdziesiąt dolarów za uncję, czyli od czasu górek w lutym spadek nastąpił o pięć i sześć dziesiątych procent. Co ciekawe, Co ciekawe, Bitcoin jest w okolicach tam pięć tysięcy pięćset, pięć tysięcy sześćset, nawet dzisiaj się do sześciu tysięcy zbliżał. I teraz tak, jakie są, oczywiście artykuł do, link do artykułu pod filmem jest, nie? Jakie są tego implikacje i co można, co można o tym wszystkim sądzić, jakie jest w ogóle moje zdanie. A mianowicie, tak jak już powiedziałem, każdy złoto powinien posiadać, a przynajmniej srebro, bo wiadomo, że złoto jest drogie, sztabka złota jest droga. Pod kątem kryzysu. No wiadomo, że widmo kryzysu zostało na jakiś czas odsunięte, tego wielkiego kryzysu. Niektórzy mówią, że kryzys, który nastąpi, to będzie tak wielki, że ten kryzys z lat dwudziestych w Stanach Zjednoczonych to jest przy nim, przy nim maleńki, więc mogą nawet rządy upadać. Czy to jest prawda? Nie mnie spekulować. Ostatni kryzys, który był, mnie w ogóle nie dotknął. Uważam, że nasza gospodarka jakoś dobrze się, oczywiście nie mówię o wielkiej gospodarce, mówię o takim lokalnym rynku, jakoś się tam oparła. No i teraz tak. Dotychczas mówiono, że jeżeli będzie kryzys na rynku finansowym, to oczywiście inwestorzy uciekają z takich, z takich mniejszych walut, jakichś tam aktywów i tak dalej, uciekają do złota, uciekają do franka szwajcarskiego, do dolara także jako waluta jedna z większych. No i ciekawe pytanie tutaj pod tym kątem, jak to by było z bitcoinem. No może to nas zastanowić z racji tego, że niby jest odwrotna korelacja. Pytanie, czy załadują się, załadują się w bitcoina. A czy może nie będzie tak, że jeżeli faktycznie potwierdzi się ta odwrotna korelacja, którą można by było sprawdzić, to może faktycznie, jeżeli bitcoin będzie na A T H, to wtedy będzie się opłacało sprzedawać bitcoina i kupować złoto. A z kolei później, jak złoto będzie na A T H, <laughs> to będzie się opłacało bitcoina. Ja zalecam przyjrzenie się temu tematowi. A tak przy okazji od siebie dodam, że teraz też napisałem do człowieka w sprawie srebra, także na najbliższym live'ie zaproszę gościa, jeżeli będzie miał czas i pogadamy sobie troszeczkę o inwestycjach w srebro, poszerzamy troszeczkę zakres kanału, pewnie parę osób to zainteresuje. W ogóle co o tym sądzicie, dajcie znać w komentarzach. Z mojej strony to tyle, widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie!